Witam serdecznie ze słonecznej Florydy, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj będzie o aborcji. Biłam się z myślami, czy się w ogóle wypowiadać na ten temat, dlatego że no nie mieszkam w Polsce, nie dotyczy mnie ta, ta ustawa, nie dotyczy mnie to prawodawstwo w żadnym stopniu i nie będzie dotyczyło. Natomiast prowadzę zacięte dyskusje z ludźmi, którzy w Polsce mieszkają. Mam tam dużo przyjaciół, rodzinę, mam także jakichś tam znajomych, którzy chcą się wypowiadać na ten temat. Więc pomyślałam sobie, że mm, chciałabym sobie na ten temat pogadać, tak troszeczkę z amerykańskiej perspektywy, tak zupełnie na spokojnie, bez jakiegoś pieniactwa, bez oskarżania, bez rzucania kamienia i tak dalej, i tak dalej. Żeby po prostu spojrzeć na to trochę innym okiem. A co więcej, powiedzieć Wam, jakie takie eksperymenty przyniosły efekty w Stanach Zjednoczonych. Dlatego, że mamy taki słynny czarny protest w Polsce, że widziałam bardzo dużo na Facebooku moich koleżanek, znajomych, przyjaciół ubierało właśnie czarne koszulki, robiły sobie selfie w ramach protestu. Ja to rozumiem. Ludzie po prostu chcą jakoś tam zaprotestować, chcą po prostu wyrazić swoje zdanie. Powiem Wam tak. Biorąc pod uwagę to, co się działo w Stanach Zjednoczonych, o czym Wam zaraz opowiem, to raczej nie panie powinny zakładać te koszulki, tylko panowie, bo na nich się najbardziej to odbije. A dlaczego? Już mówię. Kojarzycie takiego pana, który nazywa się Mike Pence? Jeżeli słuchacie o amerykańskiej polityce, to prawdopodobnie coś tam gdzieś wiecie. wiecie. To jest pan, który startuje jako wiceprezydent z ramienia Donalda Trumpa. Znaczy oni we dwóch robią tą kampanię prezydencką. Trump na prezydenta, Mike Pence na wiceprezydenta. Mike Pence był gubernatorem Indiany przez parę lat. Ma tam poparcie, ogólnie rzecz ujmując, no, dramatyczne. Nikt go tam nie lubi, ponieważ on bardzo dużo decyzji, które podjął, były takie bardzo, nawet nie konserwatywne, ale były takie właśnie y, antyaborcyjne, y, anty, y, anti, anti-gay i tak dalej, i tak dalej. I po prostu przez, przez wiele tych sytuacji po prostu były, były, nie, były dramaty zarówno ekonomiczne, jak i zdrowotne w tym stanie. Um, y, on y, zrobił pewną ustawę, ale żeby, żeby zrozumieć, na czym polega ten dramat, to ja Wam trochę muszę naświetlić kwestię Planned Parenthood. Ja o Planned Parenthood zrobiłam bardzo długi odcinek, do niego zachęcam. To jest, to jest taka organizacja, takie, y, takie miejsca, które są błędnie nazywane w Stanach klinikami aborcyjnymi, dlatego że to nie, oni, oni robią aborcję, to prawda, ale oprócz tego po prostu także pomagają kobietom zajść w ciążę, informują, edukują, yy, robią różne testy na choroby weneryczne, na H I V i tego typu sprawy. Um, Mike Pence jednak po prostu bardzo dużo ludzi skupia się tylko na tej części aborcyjnej, nie, nie widząc po prostu tego wszystkiego innego, co oni robią.
E, I Mike Pence był właśnie jednym z takich osób i w dwa tysiące jedenastym roku, um, y, ponieważ tam była taka sytuacja, możliwość taka w kongresie, um, on y, zablokował um, fund-, fundowanie, ponieważ to, to jest, te Planned Parenthood działa trochę na zasadzie fundacji, on zablokował trochę fundusze dla Planned Parenthood, y, jak tylko mógł w stanie Indiana. Um, mimo że po prostu, jak mówię, można było pojechać do innego stanu, tam sobie zrobić aborcję. On po prostu stwierdził, że w jego stanie absolutnie nie i że to będzie po prostu taka, takie światełko nadziei, tak? Proszę uprzejmie. Co się stało bezpośrednio po tym? Wybuchła epidemia H I V. Dlatego, że kobiety nie miały gdzie się zgłosić, nie, nie testowały się i w takim wypadku po prostu, no, szerzyły się choroby weneryczne. E, dlaczego uważam, że to jest relatywne? Uważam, że jest po prostu. Dlaczego? E, dlatego, że w momencie, kiedy w Polsce, e, jest sytuacja taka, e, że ta ustawa podobno opiewa na, na ten temat, że kobieta, która dokonała aborcji, nawet za granicami Polski lub w jakiejś innej, m, sytuacji i lekarz to stwierdzi, to ta le-, i, i doniesie, to w takim wypadku po prostu ta kobieta może pójść za kraty. E, m, jest wiele plot na ten temat, jest wiele, m, informacji, które się, e, które po prostu się powtarza, nie, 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 nie docierając do źródeł. Tak zawsze było i zawsze będzie. Zawsze będą ludzie niedoinformowani, a szczególnie młodzi ludzie, którzy się w ogóle niczym innym nie interesują. A, ponieważ są takie, e, młode dziewczęta, które się, które myślą, że jak się człowiek wypije butelkę ko-, e, butelkę coli, to po prostu nie zajdzie w ciążę w dwudziestym pierwszym wieku. Więc proszę się nie dziwić niedoinformowaniu. I jeżeli one usłyszą, że o Boże, jeżeli miałaś, jeżeli miałaś poronienie albo na przykład miałaś ciężki okres, to możesz pójść siedzieć, to one co zrobią? Przestaną chodzić w ogóle do ginekologów. Będą się bać tych ginekologów, że ten ginekolog coś zobaczy, albo będzie mu się wydawało, że coś zobaczył, albo że po prostu, że ma jakieś wizje i po prostu doniesie na prokuraturę. Będą ploty straszne, legendy po-, kosmiczne się potworzą. Jaki będzie efekt? Taki, że dziewczyny w ogóle się nie będą badać. Jak się dziewczyny nie będą badać, a będą miały jakiekolwiek, y, y, jakiekolwiek, y, mm, choroby weneryczne, to raczej to uderzy w panów także, prawda? Mi się wydaje, że po prostu jak panowie zrozumieją, że wyrastają im kaktusy na penisach właśnie ze względu na to, no to może po prostu trochę zmienią zdanie. Um, i, i jest jeszcze taki problem, że oczywiście, że jeżeli kobiety nie będą chodzić do ginekologów, bo będą się bać, że ten doniesie, albo coś zrobi, albo coś, tak? Um, będzie szantażował, nie wiadomo. Um, <clears throat> to w takim wypadku po prostu szerzyć się będzie rak szyjki macicy, będą się szerzyć różnego innego rodzaju problemy. Będą się sze-, bę-, będą problemy z dzietnością, ponieważ, e, m, pewnego rodzaju różne cysty i tak dalej nie będą odpowiednio, nie będzie odpowiedniej reakcji na to lekarskiej. Nie można zmusić kobiet, żeby chodziły do lekarzy. Nie w Polsce, gdzie po prostu czasami na kolejce, w kolejce do lekarza czeka się tygodniami albo nawet wręcz miesiącami. Nikt nikogo nigdzie nie zmusi. Nikt nie będzie ich po prostu jeździła żadna czarna wołga, e, m, z ginekologiem w środku, nie będzie ich przymusowo badała. One będą musiały pójść same. Jeżeli usłyszą, że po prostu to lekarz ma je na, na nie donieść, to w ogóle nie pójdą.
A aborcje? Aborcje dalej będą robione. Ktokolwiek się orientuje, patrzy na, ten, patrzy na tę sprawę nie tylko z perspektywy polskiej, tylko także kraju, krajów ościennych, doskonale wie, że aborcja po prostu można jej dokonać wszędzie, po prostu w Niemczech i w Czechach i gdziekolwiek indziej. I co więcej, są tam kliniki, które nastawione są na Polki, mają polską obsługę, wszystko jest po polsku. I tam dziewczyny jeżdżą robić sobie aborcję. Niezależnie czy z gwałtu, czy po prostu bo, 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 bo nie mogą się doczekać na decyzję prokuratury, czy w ogóle nie chcą przechodzić przez ten dramat. Czy to będzie po prostu kwestia taka, że dziecko jest chore, czy to jest kwestia taka, że dziecko jest niechciane, czy tak zwana kompletna aborcja na życzenie pod tytułem a zaszłam sobie usunę. Są takie dziewczyny. I one nie znikną. Nie, zni- nie zmieni im się mentalność, nie zmieni im się, e, nie wykształci im się inne sumienie, nie wykształci im się inne podejście do tej sprawy, tylko dlatego, że ktoś podpisał jakieś prawo. One będą dalej to robiły. One to, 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 to będą robiły uhuhuhu. Przypominam, że w latach osiemdziesiątych, kiedy był wyż demograficzny, to po prostu aborcja na życzenie była. No jakoś, popatrzcie, wszyscy się jakoś tam, e, jakoś więcej się dzieci rodziło niż im, im więcej tych, tych zakazów. I, ma, i jeżeli mamy możliwość po prostu, nie wiem, polecenia są jakieś tam super loty do Szwecji za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to po prostu będzie aborcja, będzie, będzie cały czas y, ta hipokryzja i będzie cały czas ta, y, te, te wycieczki aborcyjne. A że później oczywiście teoretycznie według tej ustawy, tak, prawda, no to już jak lekarz zobaczy, u, ty usunęłaś tam, pojechałaś na wycieczkę, że niby sobie zobaczyć po prostu, jaki piękny jest Frankfurt, a, a usunęłaś i pójdziesz do więzienia. To pierwsza, bo kobiety nie będą chodziły do, do lekarzy, a jeżeli będą takie, które stwierdzą, że no, no, że do lekarza to jednak trzeba pójść od czasu do czasu, bo to, bo to, bo to, bo to trzeba, tak? Trzeba dbać o własne zdrowie. No to co zrobią kobiety, które po prostu mają e, sporo oleju w głowie e, i będą się bały właśnie jakichś takich sytuacji nieprzyjemnych lekarskich, um, e, a są w wieku rozrodczym, czyli są młode, zdrowe, e, silne, no emigrują. Emigrują. Jadą sobie. To jest, moim zdaniem to po prostu to jest zachęta do tego, żeby dziewczyny, które po prostu się boją takich sytuacji albo coś takiego, albo nawet przeszły przez jakąś aborcję, albo przeszły przez jakieś poronienie, po prostu z przerażenia, one po prostu wyjadą z tego kraju, jak tylko będą mogły. I, i wcale się i powiedzieć, no tak, ale one mają chłopaków, mężczyzn i tak dalej. Się zdziwicie, bardzo dużo, bardzo dużo y, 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 sytuacji jest takich. Ja nie mówię, że, że w ogóle wszystkie, ale są takie sytuacje, że panowie właśnie namawiają dziewczyny na, na aborcję. No i co? No i powiedzą, to słuchaj, dzisiaj się pakujemy, wyjeżdżamy. Gdzie my pojedziemy do Niemiec, do Szwecji, do, do Norwegii. Gdzieś tam będziemy sobie siedzieć i żyć. Przecież to jest wyrzucenie z kraju, prawda? I, i iluś tam ludzi, którzy po prostu są w wieku rozrodczym. I oni będą rodzić nowe pokolenia Szwedów, Norwegów, Niemców, Amerykanów, Kanadyjczyków, ale nie Polaków. To się tak skończy. Bo to nie jest tak, nie można ludziom czegoś zabronić, powołując się na klauzulę sumienia, ponieważ y, y, powołując się na klauzulę sumienia może lekarz. Natomiast y, y, to jest jego sumienie, a nie kobiety.
Prawo wyboru polega na tym, że dokonując wyboru według własnego sumienia, po prostu no, ma, mamy prawo wyboru, tak? I, i to jest, i to jest, i to jest właśnie straszne. To jest, wydaje mi się, że w tym jest naj, naj, największy dramat. To nie o to chodzi, że tych aborcji nie będzie. To nie o to chodzi, że kobiety będą wrzucane do więzień. Aż się okaże, jedna, druga, trzecia sprawa, że po prostu kobieta na przykład miała poronienie przez przypadek, albo, yy, albo miała tyłozgięcie macicy, a lekarz nie dojrzał i doniósł na prokuraturę, że ona miała prawdopodobnie aborcję. Zaraz się zrobią takie numery. I będą jakieś kobiety uwikłane w jakieś dramaty, yy, w jakieś dramaty sądowe. Założę się z wami, że za chwilę tak będzie, yy, gdzie po prostu przerazi to jeszcze większą ilość kobiet, prasa o tym się będzie rozpisywać, nagle dwa miliony Polaków zniknie. Młodych, silnych, zdrowych, rozrodczych po prostu, które są możliwości, żeby po prostu ten, żeby, żeby po prostu wychowywały dzieci w Polsce. No. Jeszcze będą, będzie prawdopodobnie więcej, mówię, będzie więcej przypadków raka, będzie więcej przypadków em, em, chorób e, wenerycznych. No, choroby weneryczne się zdarzają. To nie zawsze po prostu, że, że magiczne środki antykoncepcji nie zawsze przed tym chronią. No. Tak będzie. Tak mi się wydaje, że będzie, bo po prostu są takie, są takie, tak wygląda po prostu z, z tego przykładu, na który, który wam podałam i to nie jest jedyny. I im bardziej po prostu zagrożenie, że, i, że pójdziecie i lekarz nie będzie działał w waszej sprawie, tylko będzie działał po prostu pod dyktando państwa, tym, tym, tym gorsze efekty. Mówi się, że Polska będzie nowym Salwadorem. W Salwadorze jest takie prawo, że tam kobieta nawet poroni za kraty na czterdzieści lat. No, to sobie zobaczcie, jak ten kraj ekonomicznie stoi, jaką ma dzietność, jacy ludzie są szczęśliwi, a ile, ile tam ludzi stamtąd wyjechało, jak ile stamtąd ucieka. No, no to po prostu, no to jest ideał, do którego dążymy, no. Ale oczywiście, że prawo w Polsce, ta ustawa aborcyjna absolutnie taka nie jest. Abstrahując od faktu, że jakikolwiek rząd nastąpi po, po, po rządach w tym momencie, które w tym momencie są, to, to, to prawdopodobnie znowu się poszarpią aborcję i po prostu znowu, i prawdopodobnie znowu to prawo zmienią. Bo to, to, to jest wieczny temat, to jest, to jest troszeczkę mydlenie oczu, bo to są inne rzeczy się dzieją z tyłu, a oni tam aborcje. Ile było aborcji w Polsce? Legalnych? Bo tych nielegalnych to się nigdy nie dowiecie. siedemset. Coś około tego. siedemset. No i wszystkie inne aborcje po prostu są niezgłaszane. Dlatego, że w systemie polskim po prostu społecznym po prostu jest bardzo ciężko tego dokonać, nawet według, podług poprzedniego prawa aborcyjnego. Jeśli było około siedemset aborcji w Polsce, jeżeli było około siedemset aborcji w Polsce, w ogóle o, o co ten dym? Po prostu protesty.
No, to jest ciekawe. Ja byłem tak, opowiadałam takim panie, panu John, John Kasich się nazywa, którego bardzo, bardzo lubię, którego bardzo, bardzo chciałabym widzieć na, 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 w Białym Domu jako prezydenta. Ale odpadł, bo po prostu nie był, nie szczekał tak jak pan Donald Trump. Bo był miły, dobry człowiek, który chciał coś dobrego zrobić dla kraju. On powiedział jedną rzecz. On jest republikaninem. I republikanie z założenia są raczej przeciwko aborcji. Z założenia. No, ale on powiedział tak, dopóki my nie zadbamy o dzieci, które już są na świecie, dopóki nie będą, dopóki będą chodzić głodne, dopóki nie będą mieli, miały dostępu do edukacji, do wody, do książek, to nie powinniśmy rozmawiać o aborcji. Ja was chyba z tym zostawię, z tym, z takim tekstem, bo czy uważacie, że polskie prawo dba o wszystkie dzieci? Bo według tego do materiału, do którego dotarłam, była siedemset aborcji, nawet jakby było dwa tysiące, nieważne. A błędów dzieci jest pół miliona. Dlaczego się o tych dzieci nie mówi? Myślę, że pięćset plus na dziecko to po prostu rozwiąże wszystkie problemy. Nie, nie rozwiązało. Rozwiązało jakieś tam problemy. To jest, znaczy to rozdawnictwo, no to, to tak, to jest lewactwo, drodzy Państwo. Tak jak to się ktoś mówił, że to są lewacy, ci, którzy rozdają. No. Już po prostu te, ten system w Polsce jest taki dziwny, po prostu z jednej strony, jednej strony to, z drugiej strony tamto. Więc y, mi się wydaje, że po prostu to nie jest kwestia tylko wyłącznie kobiet, bo cały czas, cały czas ludzie powtarzają, że to jest kobiet tych, tych takich, tych przerażających dziwek, co się puszczają, a później uważają, że aborcja to jest zabieg kosmetyczny. Mm. No, jestem ciekawa. Poza tym jeszcze, jeszcze jest jedna kwestia. Ja uważam, że po prostu y, w takim wypadku, y, jeżeli jakakolwiek sytuacja się zdarzy, że, <clears throat> że kobieta zajdzie w ciążę i takie będą ten, no to powinny być teraz o wiele większe restrykcje dla alimenciarzy. No ponad, podobno, podobno o ponad osiemdziesiąt procent mężczyzn nie płaci alimentów w Polsce. Wrzucać do więzień, albo zabierać samochody, domy, zabierać, zrobić taką, taką ten. Jeszcze zrobić w tą stronę, a czemu nie? No to już wtedy w ogóle wszyscy wyjadą, nagle się okaże, nie? To takie zakazywanie po prostu nic nie daje. Naród, jak zawsze ktoś coś chce, to po prostu ktoś to zrobi. To ktoś coś zrobi. I wydaje mi się, że po prostu to absolutnie nie ma, nie ma racji bytu. A tę historię słyszałam, tą, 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 tą historię tej dwunastoletniej dziewczynki, która zaszła w ciążę. Nie wiem, czy ona już urodziła, czy nie urodziła, to nieważne. Jak ktoś mówi, że dwunastoletnia dziewczynka to jest kobieta, to to się nazywa pedofilia. Dwunastoletnia dziewczynka nie jest, nie jest kobietą. Jest dwunastoletnią dziewczynką. Teraz dojdziemy do tego, że dziesięciolatka to też jest kobieta. To, że ona menstruuje i że ona może zajść w ciążę, nie znaczy, że ona ma wykształcone narządy rodne i tak dalej, i tak dalej. Powtarzanie, że dla, dla kobiety y, większą traumą jest y, aborcja niż gwałt. Szczególnie przez panów. A co wy, a co wy o tym wiecie? Przepraszam bardzo. Co jest większą traumą?
Macie jakieś takie pojęcie y, takie z pierwszej ręki? Przeczytaliście pewnie jakieś książki, jakieś wyznania. Nie wiecie, co się dzieje w głowach innych ludzi. Dla was wszystko jest czarno-białe? To nie jest czarno-białe. Jestem ciekawa po prostu, czy macie, macie, macie córki, macie dzieci, macie, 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 macie siostry, macie matki. No, jakby taka matka na przykład została zgwałcona przez y, trzydziestu y, bojowników ISIS. To bylibyście tacy, tacy, tacy chętni? Żeby, że, że nie, nie ma żadnego problemu? Widzicie, to jest, to, to, i że to w ogóle nie jest żaden problem. Że ta aborcja to mniejsza trauma. Znaczy to jeszcze większa trauma niż ten gwałt. Nie, proszę Państwa, to wszystko zależy od, po prostu od tego, jakie jest ustawienie, jaka jest, jaka jest sytuacja. Um, I to, to nigdy nie jest proste. To nigdy nie jest proste. Wiecie, jak jest, wiecie ile, ile, wiele kobiet po prostu popełnia samobójstwo po tym, jak urodzi dziecko z gwałtu? Nie dochodzicie do takich danych. Bo przecież po co? Bo to jest, bo to jest nie ten. Nie można powiedzieć, że wszystkie tak robią. Nie można powiedzieć, że dla wszystkich kobiet po prostu gwałt, gwałt jest większą traumą niż aborcja lub odwrotnie. Nie, dlatego, że to zależy od podejścia y, personalnego, od osobistej, y, osobistej y, psychiki. Kobiety nie są z metra cięte. Nie wszystkie kobiety są takie same. Większość panów sobie z tego zdaje sprawę. O ile umawia się z kobietami i lubi kobiety, albo ma jakieś znajome kobiety. Bo ci, co nie mają, to najczęściej ci, co się wypowiadają, no to rzeczywiście mogą tak myśleć, że to po prostu tam wszystkie kobiety to jak tak, jak wszystkie iPhony są takie same, to wszystkie kobiety też. Tylko to tak nie działa. Nie jest, jest, są odcienie szarości. Są odcienie szarości, o których trzeba porozmawiać. Właśnie yy, i nawet ta nieszczęsna aborcja na życzenie. Ja to będę zawsze podnosić, bo yy, ja yy, nie wiem, nie sądzę, że po prostu, znaczy pewnie są, istnieją takie kobiety, które po prostu dla nich aborcja to jest tam zabieg kosmetyczny. Takie kobiety zawsze będą istnieć i one sobie zawsze będą znajdować drogę do tej aborcji, niezależnie od prawa i, i możliwości. I one sobie będą to robiły. Dla zasadniczej większości grupy, dla zasadniczej większości kobiet po prostu aborcja jest, jest, jest dylematem moralnym, dużym dylematem moralnym. I, yy, niezależnie czy ją robią, czy nie, po prostu jest, jest, jest to olbrzymi problem. I czasami nie można po prostu patrzenie czarno-białe po prostu je krzywdzi. Je krzywdzi dlatego, że po prostu odbiera im to, mówi, to ty jesteście za głupie na to, żeby mieć dylematy moralne, my wam powiemy, co jest dobre i co złe. Kobiety nie są głupie. A jeżeli uważacie, że kobiety są głupie, to popatrzcie na swoje matki i swoje babki, no. Bez kobiet by was, by was tutaj nie było. Yy, więc kobieta ma prawo podjąć decyzję. A dlaczego ma prawo podjąć decyzję? Dlaczego nie wszystkie decyzje są czarno-białe? Ja wam powiem taką historię. Ja nie, to nie jest historia, którą znam osobiście, to jest historia, która mi została po, opowiedziana. Ja nie jestem lekarzem, więc oczywiście proszę nie, nie przyczepiać się do jakichś, jakichś elementów techniczno-zdrowotnych tutaj. Jeżeli ktoś ma ochotę podyskutować, to proszę uprzejmie. Ale historia brzmi mniej więcej tak.
Jest młode małżeństwo. Mają sześcioletnią, sześcioletnią uroczą córeczkę. Wszyscy się bardzo kochają, w domu jest wszystko w porządku. Kobieta zachodzi w ciążę. W momencie się mniej więcej dowiadują, że sześcioletnia córeczka jest chora na białaczkę. Teoria. Tak? Weźmy sobie taką teorię. Ym, I okazuje się, że tylko matka może być dawcą. Żeby to dziecko uratować. Bo sytuacja jest bardzo pil- pilna. Nie ma innych. Nie ma innych y, możliwości. Nie można znaleźć innego dawcy. Matka, żeby być dawcą, musi dokonać aborcji. Co wtedy ma zrobić? Bo państwo im mówi, masz skazać swoją starszą córkę na śmierć, um, albo modlić się o cud. To też jest opcja. Albo po prostu, y, ponieważ masz urodzić drugie dziecko. Ja z tego, ja wiem, jaka ta, jak ta historia, ta historia się zdarzyła no ładnych parę lat temu. Y, I matka dokonała tej aborcji i uratowała swoją starszą córkę. Myślicie, że zrobiła to bez, bez problemu, że ona nie chciała drugiego dziecka, że po prostu, że to, że to nie były jakieś tam przepłakane noce. Ale to jest problem, to jest wybór. I to nie można powiedzieć, że każdy podejmie ten sam wybór, że to, że po prostu to jest jakiś mechanizm kontroli kraju i kontroli, narzędzie państwa. Dlatego, że po prostu to są kwestie indywidualne. Niektórzy postąpią tak, niektórzy postąpią inaczej. Nie, niektórzy postąpią, niektórzy powiedzą, taka jest wola Boga. Taka jest wola Boga, moja starsza córka ma umrzeć. Bóg ją do siebie zaprasza, a w, w takim przypadku ja urodzę kolejne dziecko. Ale nie musimy, nie możemy zmusić wszystkich, żeby myśleli w ten sposób. Żadne prawo nie zmusza nas do innego myślenia. A co więcej, historia pokazuje, że im bardziej restrykcyjne prawo, tym więcej po prostu ludzie są jeszcze bardziej kreatywni w tym temacie. A co więcej, są w, przeciwni pewnym, pewnym regulacjom prawnym. Chciałam, żebyście zastanowili właśnie nad tym przykładem. Mogą być, mogą być różne sytuacje, mogą być inne choroby, mogą być, może ktoś być dawcą, może ma-, matka może być chora, albo może mieć sytuację taką właśnie, że, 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 że nie będzie mogła, że nie mogła, nie będzie mogła czegoś tam zrobić. Niekoniecznie dlatego, że po prostu cho-, chce chodzić po klubach, puszczać się na lewo i prawo i dokonywać aborcji co tydzień. To takie przypadki są naprawdę bardzo rzadkie, panowie i panie. Są czasami, ponieważ jak mówiłam o tej, o tej matce, która musiała usunąć i tak dalej, i tak dalej. Taka historyjka, nie? Taka historyjka do zastanowienia. To jest, to nie jest, to nie jest sytuacja czarno-biała. To jest sytuacja wtedy, kiedy yy, po prostu to jest aborcja na życzenie, bo nie ma zagrożenia zdrowia matki, dziecko nie było z gwałtu, no to o czym rozmawiamy? A co, mamy iść do sądu i się kłócić? Aborcja jest dozwolona chyba do trzeciego miesiąca. Była dozwolona do trzeciego miesiąca. Więc nie ma czasu się kłócić. A kobiety wbrew pozorom, tego co niektórzy panowie myślą, one się nie dowiadują, że są w ciąży yy, dzień po. One się dowiadują miesiąc po. Albo dwa miesiące po. Zazwyczaj.
Nie jest jakaś taka instant, że jakaś wiedza, że jakaś żarówka zapala do głowy. Nie. One mogą wcale nie wiedzieć, że są w ciąży. To się naprawdę zdarza. Dla tych, którzy po prostu nie wiedzą. To, to, to nie jest tak, że one po prostu automatycznie po prostu a informacja. Przychodzi S M S. Jest pani w ciąży. Zaszła pani wczoraj o szesnastej trzydzieści cztery. No nie. To jeszcze nie te czasy. Może niedługo będą takie S M S. Tyle chciałam wam powiedzieć, yy, dlatego że po pierwsze musimy zastanowić, yy, bo patrzymy na, na, na tą kwestię po prostu co będzie i tak dalej, i tak dalej. Yy, ja widziałam różne protesty. Te protesty są, powiem tak, te protesty zarówno jednej i drugiej strony to były jakieś takie trochę dziwne, um, ale to nie o to chodzi. Ludzie się starają, robią co mogą. Większość ludzi po prostu nawet już nie chce wychodzić na ulicę. Yy, yy, bo po prostu uważa, że to nie ma sensu, że to nic nie da. I yy, ci, którzy wychodzą, to wychodzą, no. Czasami ta, ta, wydaje mi się, że w ogóle nie ma dialogu, że w ogóle nie, nie potrafimy ze sobą rozmawiać, nie potrafimy spojrzeć, że patrzymy białe, czarne, a nie patrzymy po prostu na tą szarość, że nie rozmawiamy ze sobą, że nie próbujemy w ogóle e, zastanowić się nad argumentami drugiej strony. Argumentem nie może być wiara, ponieważ wiara to jest moja wiara, to jest twoja wiara, to jest twoja religia i na dobrą sprawę każdy ma swoje prawo, dlatego że jeżeli po prostu mamy e, e, wiara i y, trzymanie się pewnych zasad religii to jest podejmowanie pewnych wyborów, które y, po prostu mamy, to jest dobre, to jest złe, to jest rozpoznawanie według tego, co wiemy, w-, trzymając się wiary, a nie tego, co nam nakazuje prawo. Właśnie o to chodzi. To nie jest takie proste, to nie jest wszystko takie proste. A, a wydaje mi się, że po prostu y, a uproszczenie tego prawem to nie jest żadne uproszczenie, to jest tylko skomplikowanie. P R L nam próbował upraszczać różne rzeczy prawodawstwem. Nie wiemy dobrze doskonale, jak to się skończyło. Zaczęła się kombinatoryka na potęgę. E, więc ja sądzę, że teraz się, też się zacznie kombinatoryka na potęgę. Zaczną się wyjazdy, zaczną się aborcje, zaczną się dziwne procesy. Za-, za-, zaczną, zacznie się problem z, m, z rakiem piersi, z rakiem, e, macicy. No to one się zdarzają wbrew pozorom. I w Polsce jest, jest bardzo niska wykrywalność z tego, co się orientuję, ponieważ właśnie kobiety nie chodzą zbyt często do ginekologa. No to teraz to w ogóle nie przestaną chodzić. Młode dziewczyny, które by mogły mieć dzieci, a nie będą. Bo nie. Widzicie? Czasami po prostu, yy, ustawienie jednego prawa działa wbrew nam. Ale zobaczymy, pokażę, co, zobaczymy, co nam pokaże czas. Ale bardzo się zdziwię. Bardzo się zdziwię. Jeżeli to wszystko, e, sprowadzi się do tego, że po prostu będzie się więcej dzieci w Polsce rodziło. To byłby chyba jakiś cud. Ale mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam tym vlogiem, bo jak mówię, aborcja jest tematem ciężkim. Ja tylko chciałam, żebyście po prostu spojrzeli na jedną i na drugą stronę z życzliwością, z miłością. Jeżeli uważacie, że jesteście katolikami, jeżeli uważacie, że żyjecie według wartości chrześcijańskich, to musicie podejść z miłością i ze zrozumieniem, z dyskusją, nie z wrzaskiem i wymaganiami. Bo wrzaskiem i wymaganiami są inni ludzie innych religii, którzy potrafią wrzeszczeć i wymagać. Nie róbcie tego samego. Trzeba po prostu podejść i zrozumieć pewną sytuację.
Można nakłonić rozmową i opieką i miłością się sprawia, że po prostu niektóre kobiety decydują się jednak nie dokonać tej aborcji, a nie wrzaskiem, a nie prawodawstwem, a nie straszeniem więzieniem. Nie straszeniem więzieniem. Dobra, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie miły dzień, będziecie mieć miły dzionek i że nie uraził was fakt, że po prostu wypowiadam się na temat aborcji, jak prawie każdy prawdopodobnie youtuber teraz w Polsce, który porusza tematy społeczne. Ale już nie mogłam. Musiałam się wyrzucić. Dzięki wielkie. Buziaki, papa.